Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla bliźniąt na kwiecień 2022 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Oczywiście karty były wcześniej tasowane. Jeszcze troszeczkę. No i zobaczymy, jakie tutaj dla Was energie będą chciały się pokazywać. O, wyskoczyło 8 buław. Zobaczymy, czy pokażą się jeszcze. Dobrze. Dobrze. I zaczynamy. W przeszłości król buław, teraźniejszość, 6 denarów, przyszłość, o, pokazały się. Przyszłość, 8 buław, karta rada, 10 kielichów, środowisko, otoczenie, wieża, trudność, 9 kielichów, karta rada, 3 miecze i wynik rada. Wynik rada, mamy tutaj sprawiedliwość. Zaczynamy. Mamy tutaj Wielkie Arkana, więc też może to być taki znaczący miesiąc. W przeszłości król buław. Czy Wasza energia, czy czyjaś energia, osoba taka bardzo decyzyjna, silna, energiczna, wprowadzająca to, co sobie wymyśli w życie. Pierwszoplanowa, bym powiedziała, taki samiec czy samica alfa, tak? I tu mamy tą energię podejmowania decyzji, działania, wprowadzania w życie. Mamy to w przeszłości. Natomiast w przyszłości mamy 6 denarów. Czas na przyjrzenie się, tak? Swojej codzienności, jak to u Was wygląda, czy jest tutaj równowaga. Właśnie w takich drobnych rzeczach, tak? Jak to wygląda, wymiana między ludźmi dla Was ważnymi, tak? W jakichś sprawach dla Was ważnych. To też będzie indywidualnie wyglądało różnie u Was. Taka sprawa indywidualna bardzo, ale jeżeli jest właśnie jakiś obszar, jakiś temat, to przyjrzyjcie się, tak? Czy nie dajecie za dużo, czy ktoś Was właśnie nie wykorzystuje, czy Wy kogoś przypadkiem nie wykorzystujecie.
Jak na przykład nie dajecie zbyt dużo, więc jakby przyjrzyjcie się, bo to może być właśnie ważne, tak? I zastanówcie się właśnie nad tym, żeby podjąć takie jakieś decyzje, które by sprawiły, że dojdzie do tej równowagi, tak? Że będzie ta harmonia. Więc tutaj myślę, że tego typu macie temat. Natomiast w przyszłości 8 buław. Mogą tutaj jakieś wiadomości, coś już zostało uruchomione, coś leci. Może to być oczywiście też Wasza energia, tak, że Wy macie ochotę coś po prostu zrobić, tak, i już może zrobiliście już jakieś kroki, tak, i to już po prostu zostało puszczone, za bardzo nawet nie można tego zatrzymać, jeżeli byście na przykład przemyśleli, że to nie było dobre, tak, to już po prostu, to już zostało, to już po prostu poszło, tak, i tylko ważne jest, kiedy te buławy zaczną spadać. Nie do zatrzymania. Tak samo mogą jakieś informacje do Was, tak? Coś już zostało uruchomione, więc możecie tutaj czegoś się dowiedzieć. Natomiast tutaj rada, 10 kielichów, więc tutaj myślę, że u niektórych może to mówić o rodzinie, tak? Żeby tutaj na to zwrócić uwagę, może właśnie te 6 denarów, tak? Po prostu przyjrzeć się tutaj waszej najbliższej rodzinie, tak? Jak to wygląda, tak? A też ta może energia mówić o szczęściu, tak? Jakie macie, o tym, jak dużo osiągnęliście. Oczywiście też trzeba już przejść na kolejny etap, bo tu już się nic nie da zrobić. A trzeba wejść w nowy właśnie już etap. Może też ona mówić, przyjrzyj się właśnie, czy jest równowaga w rodzinie, tak? Wśród tych osób najbliższych, dla Was najbardziej ważnych. Też jest tutaj zebranie pełni doświadczeń, już one mogą też ciążyć, tak? Ponieważ różne są tutaj w tych kielichach doświadczenia, dobre, trudne, więc też możecie już czuć, że chcielibyście jakoś po prostu, żeby odpuściło już ten ciężar tych doświadczeń, może być dosyć duży, tak? Chcielibyście, żeby to już wszystko odpuściło, chcielibyście się tak emocjonalnie troszeczkę może wyluzować. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako wieża. Może ta osoba powodować sama tą wieżę, tak? Że właśnie jakieś chce jakichś zmian, tak? I ona po prostu już na przykład nie wytrzymuje, tak? I robi coś takiego nieprzewidywalnego, zaskakującego dla Was. Może to być z Wami bezpośrednio związane, na przykład z tą ósemką buław, z tą szóstką denarów, tak? Ale też może to być jakaś inna sprawa, która tak naprawdę bardziej dotyczy tej osoby, tak? Niekoniecznie Was, może to pośrednio Was tylko jakby jakoś tam dotknąć, tak? Więc tutaj mamy tego typu energię, więc jakaś nieprzewidywalna zmiana, tak? Tutaj się pokazuje, która może być właśnie też, to jest Wielkie Arkana, czyli taki to dłuższy proces, więc jak powiedziałam, jeżeli to Was też by miało dotknąć, więc bezpośrednio, tak, więc też tutaj no, przychodzą jakieś zmiany, tak? I może trzeba tutaj właśnie ustalić jakąś nową równowagę, tak? I dlatego może też to się pokazywać. I też to właśnie może być ciężkie to doświadczenie, tak? To też może być już takie ciężkie, zamykające i to wszystko mówi, że po tej wieży no, trzeba wejść w nowy jakby jakiś etap, tak, odbudowy, a tak samo tu emocjonalne wtedy. U Was jako trudność pokazuje się 9 kielichów, tylko, czyli takie poczucie fajnego, takiego komfortu, że czuję się dobrze, jest wszystko fajnie. Też oczywiście może w tej dziewiątce, ja mówię różnie to może wyglądać, u niektórych może mówić ta dziewiątka, że wszystko idzie tak, jak powinno iść, że jesteście bardzo zadowoleni, szczęśliwi, a innym no może właśnie niby wszystko jest ok, ale jednak brakuje tego dziesiątego na przykład kielicha, tak? Więc też tutaj może być tego typu trudność, tak? Że właśnie brakuje Wam tego dziesiątego kielicha. Może tu też jest właśnie, może właśnie brakuje Wam jakiejś osoby, że ta relacja na przykład nie wygląda tak, jakbyście chcieli. I tutaj właśnie zwróćcie uwagę na tą równowagę, ile dajecie, ile bierzecie. I tak jak powiedziałam, tutaj coś już się dzieje, więc no, naprawdę może to różnie wyglądać, tak? Czy to jest z Wami bezpośrednio związane, czy nie, więc tutaj jakaś taka niespodziewana zmiana może być, tak? Jeżeli jest to bezpośrednio z Wami związane, tak? Bo mówię, jeżeli pośrednio, że jeżeli ta osoba przechodzi przez jakiś etap, nie wiem, w pracy, gdzieś tam, czy w swojej rodzinie, tak, że też może to Was jakoś w jakiś tam sposób dotknąć, ale już tak no nie ma to aż takiego dla Was takiego znaczenia, tak, że jakaś przebudowa w Waszym życiu też tutaj taka mocna zadziewa się. Natomiast jako trudność, jak to pokonać, przepraszam, tą dziewiątkę kielichów, no jest tutaj, mamy tutaj trzy miecze, czyli przyjęcie, uzmysłowienie sobie, tak, bo jest tutaj jakaś prawda, już najprawdopodobniej to widzicie, tak, że może nie chcecie tego przyjąć do końca, może nie chcecie się z tym rozprawić, tak, i po prostu kulicie się, jakby w tym procesie jeszcze jesteście i trudno Wam się z tym pogodzić, tak, wyjąć te miecze i uzdrowić się. I właśnie tutaj może mówić, że jeżeli już coś jest namierzonego, tak, jest jakaś prawda, tak, od której już ciężko jest się odwracać, to dobrze byłoby się po prostu z tym rozprawić i wyjąć te miecze i dzięki temu też właśnie będziecie mieli to poczucie właśnie zadowolenia, tak, że dzieje się wszystko tak, jak powinno być. Po prostu myślę, że jakąś trudną prawdę trzeba tutaj przyjąć i tak jak powiedziałam, rozprawić się z tymi mieczami. Natomiast tutaj wynik, rada, myślę, że to jest też wynik, jakaś sprawiedliwość, tak? Coś tutaj zostaje wyjęte na światło dzienne, tak? I tutaj przychodzą jakieś decyzje są, tak? Które powodują, że może w Waszym życiu ma szansę zagościć właśnie ta równowaga, tak? Że tutaj jakieś, że tutaj mogą być jakieś wcześniejsze jakieś działania na przykład, tak? Które poczyniliście Wy, czy ta druga strona, mogą tutaj być jakby podsumowane, wzięte właśnie na ten widelec i tutaj może życie właśnie doprowadzać do równowagi tak naprawdę, tak? Żeby to wszystko zważyć, przyjrzeć się i właśnie na nowo jakieś odbudować właśnie na nowo to właśnie Wasze poczucie, tak? Tego spełnienia, tej radości, tej nowej jakości, tak? Że tutaj zostaje właśnie to wzięte to w końcu pod lupę, tak? Więc tutaj taką mamy tego typu energię, więc jeszcze raz wracając, Przypatrzcie się właśnie, ile dajecie, ile ta druga strona daje, że coś już tutaj jest uruchomione, coś już leci, tego się nie da zatrzymać, tak? Czy to wasze działania, czy to tej drugiej strony. Tutaj już zebranie tej pełni tych emocjonalnych doświadczeń i mogą one już być ciążące. Tak jak powiedziałam, może to być związane z Wami, ta wieża, tak, to co się tutaj wydarza i trzeba tutaj zbudować nową jakość, przyjrzeć się, przyznać się do tego, co robiłem, robiłam źle, co ta druga osoba, żeby nie odwracać się od problemu, wyjąć te miecze, żeby zagościł znowu w Waszym sercu spokój emocjonalny i odbudowywać tą wieżę już na innych, już tutaj na nowych fundamentach, tak, żeby to było stabilne, żeby zagościła ta równowaga, tak. I tak jak powiedziałam, może życie właśnie prowadzić, tak, że te wszystkie wydarzenia mogą prowadzić do większej równowagi w Waszym życiu i tej drugiej na przykład osoby. Więc myślę, że taki ważny miesiąc, może tutaj się dużo, dużo wydarzyć. Jest tutaj trochę tych uwag, tak, pomocy takich, na co zwrócić uwagę. Więc tak wygląda czytanie dla bliźniąt na kwiecień 2022 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, jak były pomocne, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!